Niech chwała będzie zawsze i wszędzie dzieciątku. Królowie jadą z wielką gromadą, a skąd, skąd? Od wschodu słońca szukają końca zbawienia. Od wschodu słońca szukają końca zbawienia.
Tak?
Chodź tu.
Dalekiego wschodu, piaskami pustyni, jadą trzej królowie bardzo już zmęczeni. Od miasta do miasta, w słonecznej spiekocie, wszędzie rozpytują o królewskie dziecię. Nikt im jednak wskazać nie potrafi drogi. W pałacach go nie ma, bo to król ubogi. Zawierzyli przeto gwieździe nad Betlejem. Ona im stajenkę wskazała promieniem.
Gdy wieść o Mesjaszu nam gwiazda przyniosła, skarb cenny chciałem złożyć w ofierze, ja król stary. Łupy zwycięskie, klejnoty bogactwa, cały monarszy przepych mego władztwa. Ja, mędrzec dumny i pyszny, daję ci oto skarb swej ziemi, drogocenne złoto.